Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagram 1v1 z czterema youtuberami, no i ocenię ich skilla. Oczywiście ten odcinek jest zrobiony for fun i nie ma na celu nikogo obrazić, a ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i zapraszam was do oglądania. A, i zapomniałem, że na 500 lajków jutro wchodzi od razu druga część.
Dobra, więc widzu, jak widzisz, no nie może to tamto Kebcio na samą górę leci, bo wygrywa ze Szymkiem 0-0 będzie. Szybko się tam złapie.
0-0 będzie, niezły matematyk. Nie, no nie trafiam, nie trafiłem! Nie chce mi się, jestem skręcony.
Bang!
No byłeś, no. No, nie chce mi się, nie mogę zedytować, mam zepsute.
Jesteś żałosny, żałosna jesteś. A do ilu gramy w ogóle, stary?
Gramy dopóki nie wygram.
Czekaj, to ja napiszę do mamy, wiesz, że dzisiaj będę do późna grał.
<laughs> Nie no.
<laughs> Kurwa, nie jeszcze.
Nie no. <laughs>
Przypominam o grę na padzie, ja to jeszcze mam wytłumaczenie, nie?
Shiton, Webzon Sky.
Dobra, jest 2-1, zamknij morda. <laughs>
<laughs>
Ale widzowie, wyjechałem po nim, co? Dobrze zrobiłem, dobrze?
Nie no.
Ale shit.
Dobra. <laughs> Walnąłeś 189.
Jak 159 jak już. To już sobie, stary, nie dodawaj, bo będzie źle z tobą. Dodawać to wiesz, co można, nie?
<laughs> Ty chyba sobie punkt inteligencji, ale...
Czekaj, co? Ty mnie zwyzywałeś?
<laughs> Nie. Co ty? Ja ciebie? Nie no.
Jezus.
<laughs> I tak...
<laughs> Nie, GG, nie, to jest koniec kariery.
<laughs>
6 HP.
Ile masz? O! O! Jezus Maria!
Ale widzowie, go zniszczyłem.
Nie mogę zedytować. Nie. Nie, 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 dobra, wygrałeś. To koniec mojej kariery.
Jak łatwiutko. Dobra, dawaj rundę wszystko, bo cringe'uję, stary.
Nie mogę. Nie, let's go, wygrałem, let's go!
Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Złota karta, nie, ja.
Ale
Kończymy to, to jest do bana. Nie wrzucam tego do odcinka.
kończymy, ostatnia runda.
Że grać się oddało raz w życiu. Nie no, ty walisz 200, kończę to, ja p***ole, no przecież... A będą loczki Smalczyka na odcinku?
Będą loczki Smalczyka na odcinku.
No.
Nice.
Rozumiem, okej, to szybki boksik ci kręcimy. Pyk, pyk, pyk.
Nie wiem, co się dzieje. Dobra, pierwsza rozgrzewkowa.
To zawiodło. To zawiodło, Szymek.
Zestresowałem się odcinkiem. Mają taką taktykę jak Smarty. Na początku pokazuję, że debil, a później...
Ja tak nie myślę, ja to wiem, że tak będzie. Tak będzie.
No, co?
Pyk. I do domu szybko.
Smalczyk, nagrywania nie włączyłem. Od nowa.
Kogo chcesz szukać?
Od nowa, od nowa.
Kogo?
O! No i co taki pewny siebie, gotopie?
Spokojnie.
Kurwa!
L2!
Nie, dlaczego ty mi tak nie?
Poćwicz! Poćwicz!
3-1.
Łatwo!
Będę tutaj... Oho!
Nie! Nie strzeliłem! Nie strzeliłem!
Weź.
Nie od...
Ja myślałem, że to jakiś poziom będzie reprezentowany z twojej strony. Myślałem, że to jakaś wyrównana walka będzie, jak cię zaprosisz, że taki kurde jesteś dobry w tą gierkę, a to chyba nie myślałeś tam z jedną gierki jakiś Robloxik czy coś?
Jak ja to przegram, quituję grę.
Tam za sobą.
12 seconds later.
Nie trafiłem! Nie trafiłem! Ja jestem tragiczny w tą grę. W tą grę.
Jak można być tak fatalnym jak ty, aby przegrać 7-1? Aż tak to dawno nikogo nie zarałem. Powiedz mi, Szymi, co się dzieje?
O, jaki shiton!
Ale mi teraz...
Nie wiem.
Co, runda wszystko?
No dobra, złota karta.
Się nie... Killera Utopia.
Let's go! Wygrałem! Let's go!
Widzowie zdecydują, kto wygrał, ale GG Szymi, jesteś lepszy, tak?
Dada. <laughs> Jestem takim prosem. Let's go! Zatrzymajmy się na chwilę. Właśnie spotkaliście bardzo rzadkiego Szymka Dymka, więc jeśli zostawicie lajka, będziecie mieli 10 lat szczęścia. Szymuś dla was nawet zrobił fikołka i nawet zrobił parę pompek. Więc serio, zostawcie lajka dla Szymusia. On was bardzo prosi. Gotowy na wpierdziel?
I'm running for president.
Źle.
Co jest? Wiemy. Poćwicz. O, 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 matko, matko.
Fuck! Wiedziałem, że to zrobisz, ale chciałem dać ci 200!
Ale shit on. O, jaki konik.
Nie, no co ty robisz?
Ale spotkanie z rzeczywistością. O kurde, ja się spotkałem. Tata wrócił z mlekiem po 3 latach. Nie no. Ja do domu.
Jak, wiesz jak zabawne, bo jak na ciebie patrzyłem i nie wiedziałeś, co zrobić.
No przecież... Nie no, przecież co ja robię? Jest 4-2. Ale shit on me! Ale shit on me! Nie no, przecież... <laughs> Ja nie oddycham.
Nie, mam ci dać jak parę gier wygrać, żebyś trochę perspektywy twojej było? <laughs>
Mi się przykro robi. No i jazda. Let's go! On już nie wie, widzowie. To już nie na jego nerwy. Let's go, let's go, let's go! Ale spakowany! Nie no, przecież ciebie nie ma. A, bo ja ci zapomniałem powiedzieć, że rodzice twoi zapłacili, wiesz? Żeby ci smutno nie było. Nie no, ja kończę karierę, jak zginę, no przecież XD, no. Nie chce mi się.
Zdążyłeś powiedzieć, że kończysz karierę.
Kończ, kończ, proszę, czekam.
Alcohol, liquor, booze.
<gasps> Ja ale... Szymek, Szymek, ogarnij.
Ej, nie mów tak! Mama w domu.
Znaczy, o kurde, ja nie mogę.
5 minutes later.
Nie no ole, kurwa, kończymy to. O! Nie, nie przeładowane! Nie przeładowane! <laughs>
Co to się stało w ogóle?
A ja to tak zmontuję, że jest 6-1. Pozdrawiam serdecznie. Tak, nie stresujesz się?
Ja? A czym? Co ty? Szybko się tutaj, wiesz, do zera i koniec.
Gramy tylko o życie jak coś.
<laughs> Jak z matcem u ciebie?
A, bardzo dobrze, a u ciebie?
Wyśmienicie, wcale zaraz nie spadnę.
A, no to spadaj, mi to nie przeszkadza. Nie! Nie! Tak! Nie!
Nie, żyję, żyję, żyję! Dobra.
Nie trafiłem! Nie trafiłem!
Dobra, let's go! Let's go na Szymiego! Tako!
Czekaj, muszę podmuchać w gałkę.
Dobra, dobra.
Już podmuchałem. Tak?
Oj tak.
Nie, nie!
O nie! O nie!
Let's go!
Co jest?
Let's go!
Nie miałem maców! Ja nie wiem, ja wywalam jakieś...
Nie no, łatwo, łatwo. Pierwsza rozgrzewkowa, ręce ciepłe i od razu lepiej, tak?
A. Tutaj też pierwszy... Oj, oj, oj. Dobra.
O! O!
Oczywiście, już mnie trafia.
No ja jestem klepany.
Nie, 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 nie.
Tak! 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 Let's go! Ale ci zniszczyłem na psychikę. Tutaj emocje za potężne. <laughs>
Ile ty miałeś? Ja nie mogę, jak to się stało?
Piwo prawie wylałem. Widzieliście ten refleks?
Kto to powiedział?
A, ła. Tato, tato.
Okej. Nie wiem, jak to weszło, ale spoko.
Już nie rób taki sztuczek jakiś. O! O! Bu, o, o. Dobra, żartowałem z tym, że...
Nie mam maców! Ja cię!
Skacz, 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 żartowałem. Co? Let's go!
Nie, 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 nie.
Let's go! Ja nie wiedziałem, że ty mnie kolapsujesz, myślałem, że ty tam stajesz.
No bo to się tak na jednej trzymało i sobie myślę, a skolapsuję. Ale coś nie wyszło.
A, on tylko kolapsuje, widzę, on tylko kolapsuje, no. Inaczej nie potrafi.
No.
Nagrane, nagrane.
A są...
Moments later.
Tyle, że nawet sobie nie wyobrażasz.
Nie, zostaw mnie, nie strzelaj.
Szymi, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ja w daszku kampię tam i ty obok mnie biegasz.
Nie! Coś się boli!
<laughs> Let's go!
Coś się boli, człowiek! Nie! Coś się boli! Coś się boli, człowiek!
<laughs> Let's go!
Ja pitole!
Q, 200 Q.
Szymi jest bambikiem! Inaczej nie potrafi, kolapsem tylko! Dobra, jesteś giganowym, Szymi.
Nie, nie zedytuję, jestem... O! Nie no, przecież ty jesteś... Nie no, przecież ty jesteś...
Oj, to było dobre, to było dobre! To było dobre!
Nie jesteś...
Ja, bez szans, bez szans.
Nieśmiertelny.
HP to
Zwycięstwo! Let's go!
porażka?
Let's go!
No dobra, no jedną przegrałem. Nie no, dwoma.
What the fuck?
Tylko Taki bust down, że będzie ślepy. Moja żona wykupuje sklep. Chcesz ustawkę, kończysz na recepcji.
Kebcio, ale co ty pijesz?
Siedzę w Rubikonie przy koneksji. Estapona, Blackberry Pro. Jak Mercadona, bo mam świeże to. Nasze terytorium, nie uciekam przed gwardią.